Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, Wy jesteście na kanale Ewokracja i w dzisiejszym odcinku mierzymy zakupione niedawno przeze mnie ubrania. W ostatnim odcinku mówiłam Wam o wyprzedażach. Przyszło paru kurierów do mnie i dzisiaj pokażę Wam, co przynieśli. Tą sukienkę mieliście okazję widzieć w poprzednim odcinku, ale nie widzieliście ją w pełnej krasie, co za chwilę Wam pokażę. To był prezent od marki Uli Popken. Fajna? Fajna, zobaczycie. Ale najpierw pokażę Wam moje ostatnie zakupy. Tą sukienkę dorwałam całkiem niedawno. Kupiłam ją w większym rozmiarze, bo z tą marką Love Drop mam takie różne przygody. Często bywało tak, że sukienki były za małe, mimo że kupiłam rozmiar większy, więc tutaj kupiłam dwa rozmiary większe, więc mam nadzieję, że wejdę. Jak nie wejdę, będzie wstyd. Mm, tą sukienkę zabrałam mojej przyjaciółce Ani. <laughs> Jestem dobrą koleżanką i postanowiłam, że ta sukienka będzie miała lepiej u mnie. Sprawdzimy, jak w niej wyglądam. Trochę boho. Dosłownie przed chwilą zapukał pan z Zalando, dzięki czemu przyszły buty i biustonosz, na które długo e, czekałam, polowałam na rozmiar. E, to jest plunge Curvy Kate i to jest w ogóle multi-way. On tutaj ma dodatkowe, mm, dodatkowe dodatki, dzięki którym można pokazać więcej pleców. Jeszcze nie testowałam, to jest świeżynka, nowinka. Jestem bardzo ciekawa, ponieważ sukienki, które Wam dzisiaj pokażę, wymagają naprawdę głębokiego dekoltu. No więc nie mogę się doczekać, aż go założę. Kolejna sukienka w mojej ulubionej zieleni, transparentna, dlatego do tego jest dołączona halka. Głęboki dekolt, dlatego mam nadzieję, że biustonosz się sprawdzi, bo jestem zakochana w tym kroju. Nie wiem, jak będzie na mnie wyglądać. Tutaj mam dwie rzeczy. Body z Pretty Little Thing, które kupiłam dawno, dawno temu, ale nie miałam z czym tego ubrać i polowałam albo na spodnie, albo na spódnicę, którą zaraz Wam pokażę. I do tego kupiłam na Asosie kolczyki. Będzie romantycznie. To są spodnie do tego body, o którym mówiłam, i kolczyków. Długo na nie polowałam, w końcu dorwałam je na jednej z grup. Nie wiem, czy będę dobrze w nich wyglądać, ze względu na to, że to są spodnie raczej do szerokich bioder, których ja nie posiadam. Body jest szerokie na górze. Może być katastrofa. Czy będzie, to zobaczycie za chwilę. Zawsze, gdy widzę grochy, od razu ręka klika kupuj. <laughs> No i tak tutaj było tym razem. Na Simply Be dorwałam taką sukienkę. Nieco jestem zawiedziona jakością. Znaczy nie jest zła, ale za tą cenę, co zapłaciłam, myślałam, że to będzie coś takiego hmm, lepszego. Tą sukienkę również kupiłam na jednej z grup na Facebooku. Widać, że to jest outlet, bo metka jest wycięta, ale asos poznaję. Jestem ciekawa, jak będzie na mnie pasować. Dziewczyna napisała, że sukienka nie jest na nią. Może będzie dla mnie. Polowałam na tą sukienkę Johna, Johnny'ego Zaka, czy jak to się wymawia. Z tym, z tą marką mam problem z rozmiarami. Zazwyczaj jest za małe, więc wzięłam nie dwadzieścia dwa, nie dwadzieścia cztery, nie dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, żeby przypadkiem nie była za mała. No widzę, że będzie za duża, ale postaram się jakoś tutaj zapracować paskiem. Buty Doroty Perkins. Uwielbiam szpilki, one są niewysokie, mają z osiem centymetrów. Um, to już jest kolejna para z tej serii, dwie pary. <laughs> Przyszły dzisiaj z Zalando, chociaż zauważyłam wyprzedaż na Doroty Perkins i w innych kolorach, więc na pewno te zamówię jeszcze czarne i chyba błękitne. Są turbo wygodne. Te, hmm, niby takie same, trochę cisną, podejrzewam, że je rozpracuję. One nie są czarne, są granatowe. Piękne. To co? Mierzymy sukienki?
I was walking down the street, and you were there staring at me, standing there as if we should meet. And I knew with you it'd be easy. I've touched your soul, and then I knew you'd run away with me. I'm in your thoughts, and all you want is to lay down with me. I will be the one, I will be the one, I will be the one. I will be the one, I will be the one, I will be the one for you. I was walking down the street, and you were there staring at me, standing there as if we should meet. And I knew with you it'd be easy.
I've touched your soul, and then I knew you'd run away with me. I'm in your thoughts, and all you want is to lay down with me. I will be the one, I will be the one, I will be the one. I will be the one, I will be the one, I will be the one for you.
Ostatnia stylizacja okazała się nie najlepsza, tak jak myślałam. Nie mój kolor, nie mój fason. Tutaj potrzebne są krągłe biodra, płaski brzuch i trochę węższe ramiona. Ale kolczyki fajne? Fajne. Słuchajcie, e, był problem z biustonoszem, ponieważ odpinały się ramionczka, bo to jest multi-way i ma tych ramionczek do odpinania tam jeszcze dodatkowe pary, ale samo, sam biustonosz oceniam na dziewięć na dziesięć. Ramionczka mogłabym dać trochę wyżej, żeby ten biust był podtrzymany, ale bałam się, że strzelą, ponieważ się odpinały. E, w każdym razie polecam ten plunge. E, sukienka zielona bardzo mi się podoba, trochę szerokie rękawy, też nie do mojej sylwetki, ale kolor uwielbiam, e, materiał mi się bardzo podoba i wzory na sukience, dlatego zostaje ze mną, to na pewno. Sukienka, którą odkupiłam z guzikami, kremowa, niestety ze mną nie zostanie. Um, te guziki na mnie trochę jakby się rozchodziły, dlatego wydaje mi się, że trochę mniejszy rozmiar będzie e, idealny. Sukienka zielono-złota we wzory, która miała być taka duża, a była mega krótka i za szeroka. Bardzo mi się podoba i nie wiem, co z nią zrobię. Czy ją jakoś przerobię, czy będę ją nosić do wysokich kozaków, będę jeszcze nad tym myśleć. Ale większość tych kreacji, plus tej, co mam na sobie, zostaje ze mną. Rzeczy, które nie do końca na mnie dobrze wyglądają, wylądują na mojej zamkniętej grupie Crazy Queen Size Shop. Link znajdziecie w opisie. A te, które mi się podobają, zostają jeszcze ze mną na dłużej. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał i kliknąć dzwoneczek, bo w środę o piętnastej kolejny odcinek. Do zobaczenia.